Cześć, witajcie, jestem Asasin, a to kolejny odcinek z mojej serii Ruszamy z Nail'd. Zaczynamy następny wyścig. Aż wiury lecą. Chyba użyję takiego dzisiaj tytułu, znaczy w tym odcinku tytułu. Tak. Dobra, nie chcę tutoriala, chcę zaczynać. Zarąbisty jest ten ludzi, który tak lata. <laughs> Jest zarąbisty. Nie wiem, czy wam się spodobał ten pomysł, który wymyśliłem w ostatnim odcinku, czyli z mówieniem jak dziecka głos. Okej. Dobra, jedziemy. I już jesteśmy na pierwszym miejscu, to dobrze wróży. Albo źle? Nie wiem. Teraz możemy zajmować tylko pierwsze miejsce. To chyba dobrze wróży. Nie wiem, nie jestem wróżką. Znaczy się wróżkiem. Albo powiem tak, wróżbitą. Fuck. W ostatniej chwili zauważyłem, że jadę. Nie, what the hell? Że nie jadę tam, gdzie trzeba. Ale, okej. Czemu nie mogę skręcać? A ja wiem dlaczego. Czemu mi podnosi tak tył? Pięknie. Czemu mi podnosi tył? Dobra, już powinno być ok. Nie wiem, czy to jest bug, czy co, ale okej. Możecie znowu słyszeć głos mojego komputera. Który znowu zaczął głośno chodzić. Wyczyściłem go i chodził mi świetnie przez pewien czas. Ale możecie słyszeć, że znowu zaczął trzeszczeć. Co zrobić? Pomóżcie. Help. Ja się staram robić jak najlepsze filmiki, jakie potrafię, ale mi chyba to się nie wydaje, bo widzę to po ilości moich widzów. Dopiero 5, ale czasem trzeba poczekać, żeby coś zyskać. Ja poczekam, będę codziennie nagrywał z Nail'd. Muszę sobie policzyć, ile jeszcze zostało mi odcinków z Nail'd do zrobienia.
Może w kwietniu to jeszcze chyba na pewno skończę tą serię z Nail'd. Ale jaka będzie następna seria? Może prawie wyjdzie CD Action, to kupię sobie jakąś grę. Gdyż według mnie tam są najlepsze gry. Saints Row dwójki nie będę robić, bo strasznie coś nie wiem, ale Saints Row dwójce źle mi się nagrywa. O, ja już myślałam, że to już ukończyłem wyścig, ale to zapomniałem, że to są trzy okrążenia, ale okej. <coughs> Dobra, jest okej. Teraz nie powinno być lagów, gdyż ja chyba wiem, dlaczego były lagi, gdyż mój komputer wtedy za długo szedł, a dzisiaj nie idzie za długo. Jeszcze. Ale pewnie pójdzie dzisiaj długo. To już się nie będzie opylało ani nagrywać, ani nic takiego. O ja cię! Wiedziałem, że zahaczę, ale nie mówiłem tego. <laughs>
I have screamed until my veins collapsed. I've waited as my time's elapsed. Now all I do is live with so much fate. I've wished for this, I've bitched at that. I've left behind kill what you did not create.
O, na razie nie mają szans. Nie, coś mi teraz dobrze idzie. Jak wcześniej grałem, to cały czas nie mogłem wyjść na pierwsze miejsce ani nic na takiego, a teraz to jakoś co chwilę wychodzę na pierwsze i drugie miejsce.
For last, my future seems like one big past. You left with me 'cause you left me no choice.
<coughs> Dobra, dajemy do góry. Z nitrem. O, nie mogę wjechać na rampę. Chyba zacznę kręcić, jestem pewien, ale mam z Max Payne'a. Dwójki oczywiście. Max Payne'a trójki nie posiadam jeszcze. Może kiedyś, ale to ja chyba kupię sobie tego kompa, więc to chyba wtedy już będzie jeszcze nowszy Max Payne. Chociaż nie wiem, bo nie wiem, co było w ogóle w grze, bo nie oglądałem ani jednego let's playa z Max Payne'a.
Nie wiem, dlaczego mi podniosło właśnie teraz strasznie tak ten przód. O, ale świetnie, już drugie okrążenie, trzecie okrążenie, teraz pojedziemy. Ostatnie, ale trochę długo będzie ten dłużej odcinek trwał. Pewnie z jakieś 14 minut. A jeszcze mi nie zdjęli tego limitu na YouTubie. To właśnie to jest złe. Że go jeszcze nie zdjęli. A ja bym tak musiał, chciałbym mieć już, żeby mi zdjęli ten limit w końcu. A nie wiem, czy SMS, jak się wyśle SMS, czy to jest płatne. My lord. Oh yeah! Udało się. Mogę wjechać po ten, ale okej. Przepraszam, że co chwilę musicie słuchać tą samą muzykę, ale Nail'd ta gra znaczy się nie posiada chyba więcej. O nie, zapomniałem się, że ma skręcić siać. Pomyłka. Chyba pomyłka, znaczy zagapiłem się. O, chyba był lag pierwszy. A jak nie drugi. <clears throat> I oj, tak sobie skróciłem ten trasę. Więc zarąbiście nie wskoczyłem na tamto, ale i tak sobie skróciłem trasę. Zarąbiście.
O, przepraszam, było za dużo ciszy. Staram się najbardziej skupić na grze, więc trochę ciszy musi być. Jak się skupiam, no to jeśli nie skupię, to staję się zły. A nikt nie lubi, jak Assassin jest zły. Bo wtedy Assassin jest zły. I ukończyliśmy wyścig. Znaczy teraz ukończyliśmy wyścig. Więc żegnam się z wami. Ja chyba zawsze tak mówię, więc żegnam się z wami albo, a więc do zobaczenia do następnego odcinka. I tak chyba zawsze mówię, więc żegnam się z wami, do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!